E, Siemano mordy, ja jestem Fenku, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Minecraft e, z budowania. Dzisiaj będzie troszeczkę tego budowania, zobaczymy, na ile starczy nam materiałów. Mam tyle drewna nakopanego e, poza odcinkiem. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no bo to jest ważne, e, żebyście ją zostawili. E, Teraz tak, nie jestem do końca pewien, czy na pewno szkielet dobrze zaznaczyłem, więc możliwe, że poza odcinkiem on się jakoś zmieni. Tak mniej więcej jest zaznaczone, ok. Dalej, jeśli chodzi o serię, to teraz będę miał troszeczkę mniej czasu na nagrywanie, dlatego fajnie by było, jakbyście mi napisali, czy chcecie serię z Fortnite'a, jak będę sobie grał po prostu meczyki. Mm, z, możecie właśnie napisać, czy chcecie taką luźną serię. Oprócz tego będą jeszcze Bedwarsy, Bedwars i, i co? Bedwarsy i, i, i chyba tyle póki co. Nie będę nic więcej nagrywał. Bedwarsy są o tyle fajne, że mogę tych odcinków nafarmić na zapas. Jakbym miał nagrywać Fortnite'a, to też, czyli na przykład mógłbym usiąść sobie wieczorem i nagrywać ich bardzo dużo. E, dlatego jestem zainteresowany nagrywaniem tych gier. E, Okej. Znaczy gier, Bedwars to Minecraft, no wiecie, o co chodzi. E, Okej, teraz musimy tutaj dobrze policzyć, żeby było symetrycznie. E, tak, tak powinno być symetrycznie. A nie, dobra, czekajcie, tutaj jest na trzy kratki, a nie na cztery. Zapomniałem całkowicie o tym. Dobra, to wiecie co? Może jednak będę tutaj y, dołem szedł i po prostu co trzy kratki stawię... Krzywo postawiłem. Y, stawiał takie coś, aż znajdę się po prostu naprzeciwko tego z tamtej strony. Czekajcie. Dobra, nie chcę mi się tego liczyć, dlatego tak patrzę po prostu, kiedy będzie w miarę równo i chyba, chyba to jest ten moment tutaj, że to zaczyna być równo. Yy, nie, to powinno być tutaj. Ej, strasznie tego drewna dużo na to pójdzie, tym bardziej, że to ma być na taką wysokość jak tam i jeszcze tego drewna ma być więcej. Yy... Oprócz tego potrzebuję czarne drewno, ale będę musiał po nie iść bardzo daleko, bo nie mam pojęcia, jeszcze nie spotkałem nigdzie tych czarnych drzew, tak mi się wydaje, chociaż może obok wioski były. Czekajcie, coś jest krzywo. Skopałem coś. Pytanie, z której strony, bo to powinno być obok tego. Hmm. Co ja tutaj zrobiłem źle? O jedną kratkę wszystko w bok postawiłem. Dobra, czyli przyjmę do wiadomości to, że to powinno być jednak z tej strony, a nie tak jak zrobiłem przed chwilą, więc szybko to sobie naprawimy. No i zaczniemy tutaj budować to dalej. Wiem, że z tej strony jest ten kobel, ale no nic z nim nie zrobię, tak jakby. Czy na pewno to jest dobrze? W sensie to na siebie będzie strasznie nachodzić, tak totalnie nie powinno być. E, dlatego muszę iść sprawdzić.
Nie no, z tej strony jest ok zrobione. To muszę iść tam zobaczyć, no bo za blisko jest według mnie. I... I co? No i będzie coś źle. One nie powinny stać obok siebie, tylko powinien być jeden klocek przerwy, odstępu między tymi bloczkami. Tutaj wszędzie jest trzy. Jeszcze wolę się upewnić. Nie no, wszędzie jest trzy. Hmm, kurde, no to teraz mamy taki lekki problemik, jak to się zadziało, że tam jest troszeczkę inaczej. To, co robiłem przed chwilą, było... Aha, dobra. Nie, czekajcie. Ajajaj, zaczynają się problemy gadżeta. Jak przed chwilą liczyłem, to było wszystko ok. Dobra, tutaj są cztery klatki, to to powinno być o jedną w tą. Tutaj e, teraz jest pięć, tak? Czyli tutaj powinno być tak. Czyli wszystko jedną kratkę w tamtą stronę przesunąć. Ale to tak jakby w niczym nam nie pomoże. <laughs> Coś skiepściłem. Dobra, róbmy tak, jak po drugiej stronie jest. Czyli poprzesuwajmy to wszystko. Tak jak robiłem na początku, w sumie wyjdzie. Eee, wydaje mi się, że to powinno być gdzieś tutaj. I to powinno być gdzieś tutaj. Może powinienem to przesunąć o tą jedną kratkę w bok. Albo tutaj zostawić. Nie wiem, tutaj jest na cztery kratki, tutaj jest na pięć. Albo z tej strony też źle zrobiłem. Kurde, no nie wiem, jakoś to liczyłem. Chyba już widzę nawet, gdzie dokładnie źle zrobiłem. Czyli tutaj na rogu powinno być na pięć, a jest na cztery. Dokładnie tak. Więc musimy to przesunąć o jedną kratkę w bok. Dobra, fajnie, że się rozwiązał nasz problem, więc teraz już wiemy, jak to powinno być zrobione. No to co, teraz trzeba to wszystko przestawić o jeden w bok. No i teraz powinno się wszystko zgadzać. No trochę lipa, że musimy to wszystko jednak ruszać, no ale trudno, dobra. Szybko to odbudujemy do poziomu, na którym byliśmy przed chwilą i, i idziemy do przodu z naszą budową. Zastanawiam się, jak stawiać te słupki, bo jak spadam, to tracę obraz, znaczy H P ki tracę za każdym razem. No i chciałbym przy budowaniu jak najmniej tych H P ków tracić, ale nie, nie do końca wiem, jak to powinienem zrobić. Dobra, robimy tak, tak. I teraz powinno być ok. Chyba mam pewien pomysł, jak to mogę zrobić. Będę tutaj robił na dwie kratki i będę to zostawiał, a później z góry będę mógł do tego na spokojnie dosięgnąć, no i to po prostu dobudować, a nie, że będę miał, o kurde, tu jest osioł, myślałem, że jakiś creeper czy coś. Na końcu z jednej strony sobie zostawię jeden, yy, jedną kratkę, po to, żebym mógł jak coś tutaj na to wskoczyć. A nie, to jest pięć kratek, to i tak się tego nie da w Minecrafcie przeskoczyć. Okej, dobra, to jednak mniejsza, nic nie mówiłem. Yy, no i co, zaczynamy dalszą budowę. Ciekawe, czy starczy mi chociaż na ten pierwszy poziom drewna.
Starałem się go nakopać jak najwięcej, no i kopałem go chyba z godzinę to drewno. Tym bardziej, że na początku nie miałem sadzonek, dopiero później yy, się ich dosyć sporo zrobiło, także miałem cały czas po pół staka w ekwipunku. No ale nic. W ogóle to... Sprawdźmy tylko, czy symetrycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie no, to jest symetrycznie, czyli to powinno działać z tamtej strony. Tutaj powinno być niesymetrycznie, czyli jest raz, dwa, a dobra, dobra, nie będę tego liczył. Powiedzmy, że jest ok. Z jednej strony powinny być trzy i z drugiej strony też trzy, no powinno wszystko działać. Jak coś, to mm, inspiruję się farmą, która jest na... Kurde, no to nie jest mój autorski pro pomysł, znaczy to jest inspiracja, no bo tak jak już mówiłem, tamta farma jest jakaś giga mała, dlatego ja stwierdziłem, że ją powiększę. Więc to jest taka inspiracja, jak coś to nie jest mój autorski pomysł, jak zobaczycie podobno na internecie, to znaczy, że nią się inspirowałem. Nie pamiętam dokładnie kim, więc wam nie powiem, ale jak wpiszecie Minecraft Farma, to może znajdziecie coś podobnego. Znaczy wiadomo, że w tym odcinku ta farma nawet nie będzie przypominała tamtej z odcinka, ale za jakiś czas powinny być podobne. Znaczy, no taki jest mój cel, żeby były podobne, no bo po to się jednak inspiruję, żeby były. Dobra, no i co? Musimy tutaj znowu, zrobić znowu to samo, czyli po dwie kratki do góry, tak? Tylko dwie? Nie, chyba trzy wcześniej robiłem. Kurde, nie mam pojęcia, czy to były dwie czy trzy. Chyba była jedna i dobudowywałem jeszcze dwie. Więc poróbmy po trzy. Okej, nie tracę hapeków, jest dobrze. Trochę to zajmie, bo tutaj tych słupków będzie, no dużo, dużo będzie tego. Tak jak mówiłem, tutaj na te rog... Kurde, coś, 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 coś... Yy, mm, trzeba będzie to jeszcze pozmieniać chyba na tych brzegach. Chyba że ja coś źle pamiętam. A nie, dobra, może jednak nie. Nie, no nie wiem, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Wydaje mi się, że póki co mm, projekt jest dobry. Ja też za bardzo nie mogę pchać tej budowy do przodu, dlatego że nie pamiętam tego na pamięć. Zaznaczyłem sobie tylko te słupki póki co, jak powinienem wbudować. No i tyle wiem, że na tym odcinku chyba zrobimy słupki, a dopiero w następnym, jak sobie gdzieś zaznaczę tutaj z boku i nazbieram tego ciemnego drewna, to pokażę wam po prostu, jak to dalej będziemy budować, żeby nie było lipy. Wow. Zaczyna to być duże. <laughs> Więc w sumie spoko. Właśnie zastanawiałem się jeszcze, czy nie powinienem czasami wioski villagerów rozbudować, bo tych villagerów tutaj będziemy potrzebowali dosyć sporo i ja nie wiem, czy one się zdążą namnożyć, więc chyba trzeba będzie tamtą wioskę lekko powiększyć, więc trzeba będzie znaleźć chyba jakieś nowe chatki na necie, takie wiecie, bo stwierdziłem, że będę się inspirował trochę netem przy budowaniu. Mm.
Znaczy rzeczami z neta. Kurde, wieczór się robi i jak ja będę miał się tu zaraz wdrapać. Szkoda, że nie wziąłem sobie łóżka. No ale już trudno, dobra. Wezmę sobie dirta ze skrzynki i po prostu się tu zaraz wdrapię. Jeżeli będzie lipa. <laughs> Ogólnie będzie strasznie lipa, jak ja się nad tym tak namęczę, a okaże się, że to będzie totalnie brzydkie, bo <laughs> tak szczerze to ja nie mam pojęcia, czy to będzie ładnie wyglądać, czy nie, ale nam tutaj las wyrósł. Ja tutaj tych sadzonek zostawiłem może z dwa staki czy coś takiego, więc będzie troszeczkę skopywania tego. No ale to dobrze, bo będziemy mieli dużo drewna na kontynuację naszej budowy, więc bez lipy. Okej, szybkie spanko i idziemy budować dalej. Czy ja coś tam potrzebuję? No na pewno dirta potrzebuję, żeby się tam wybudował, wbudować z powrotem. To wezmę sobie jednego staka. I chyba tyle. W ogóle widzicie, sześćdziesiąt jeden jabłek nazbierałem, jak kopałem yy, te drewno, więc to pokazuje, że kopało mi się tutaj tego sporo. Tutaj jest co? Aha, red torch. Myślałem, że jakieś jabłko leży. No bo taki kolor podobny w sumie, czerwony. Ale mniejsza, okej. Mm. To nie wiem, czy na odcinku iść zdobywać to czarne drewno gdzieś szukać, czy poza odcinkiem zdobyć i yy, po prostu wam pokazać już, jak go nazbieram dużo i w ogóle zacząć dalej budowę tego, tej farmy naszej, znaczy stodoły z villagerami. Chyba powinienem się budować od tamtej strony, ale dobra. Już trudno. Yy. Dobra, chyba jesteśmy na dobrym poziomie, tak mi się wydaje. Kurde, no nie jestem pewien. O nie, tutaj postawiłem źle. Ta budowa będzie mega duża. Ja <laughs> chciałem unikać budowania jakichś takich dużych projektów czy coś, no bo to zazwyczaj zajmuje mega dużo czasu i na przykład spędzam poza odcinkiem na kopaniu tego drewna długo i... Znaczy no tak, dużo czasu spędzam poza odcinkiem na kopaniu, żeby mieć materiały na to, no i koniec końców to i tak się okazuje, że projekt jest za duży i mi się po prostu nie chce tego robić. No ale dobra, trzymajmy kciuki, że z tym będzie inaczej, no i uda mi się to skończyć. W ogóle cały dach tutaj ma być z bloków słomy, więc siana nam na pewno będzie potrzebne <laughs> mega dużo. <laughs> Czyli, czekajcie, z dziewięciu staków siana robi się je, znaczy jeden stak, czekajcie, źle to powiedziałem. Z dziewięciu staków siana robi się jeden stak bloków siana. Nie wiem, czy, nie, no, nie wiem, czy czasami nie powiedziałem znowu W bloków przed chwilą. Dobra, mniejsza, bo kręcę strasznie. No, po prostu strasznie dużo będzie nam potrzebne, żeby tutaj zrobić dach, bo ten dach nie będzie płaski, tylko będzie taki mm, Taki trójkąt dosyć ostry, więc no trzeba będzie tutaj tego sporo użyć. Nie mam pojęcia tak w zasadzie ile, ile będziemy musieli tego nazbierać. Więc też ciężko mi powiedzieć, czy długo będę to zbierał. Ale jakbym miał obstawiać, to tych bloków siana będzie nam potrzebne może z, hmm, z dziewięć albo piętnaście staków. Nie no, z dziewięć chyba. dziewięć na pewno starczy, czyli dziewięć razy dziewięć to by wychodziło osiemdziesiąt jeden e, staków siana, znaczy zboża ogólnie. No mega dużo, mega. Co by tu nie mówić, troszkę to będzie wszystko kosztować. Okej, dobra, teraz ostatni poziom nam został, który będziemy dzisiaj robić. Więc co, zrobię to tak jak wcześniej, czyli do góry o dwa tym razem, nie o trzy. Później będziemy musieli wypełnić te takie jakby tutaj łączenia. Na dole trzeba będzie dać drewno, tutaj po bokach trzeba będzie też dać drewno. Zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Mi się wydaje, że efekt będzie zadowalający. <laughs> Trzymam za to ogromnie kciuki, no bo jednak tych materiałów pójdzie dużo. Tak jak w ogóle widzicie, terenu strasznie dużo oczyściłem, dlatego trochę lipa, ale jeżeli ta stodoła wyjdzie jakaś fajna, to obok zrobimy sobie następną, czyli tamtą górę skopiemy, albo z tej strony zrobimy następną. Nie, dobra. O nie, prawie spadłem. Dobra, <laughs> zacząłem już skakać, w panikę miałem. Jak z tej strony sobie zrobimy, to będziemy mieli chyba za blisko naszego domku i jeżeli tutaj będzie dużo villagerów, to będzie lagowało. Chyba że drugą po prostu zrobimy pustą, albo nie wiem, bloki słomy tam nawrzucamy czy coś, tylko po prostu, żeby były dwie obok siebie. No zobaczymy. Ale jakby dwie takie obok stały, jakby to kozacko wyglądało, to, to ma potencjał, ma potencjał, jakbyśmy dwie obok siebie zrobili. Kurde, tutaj w ogóle zapomniałem stawiać takich bloków. Ale to tylko z tej strony? Czekajcie. Sprawdźmy to. Bo z tamtej strony widzę, że jest wszystko ok. Z tej strony właśnie średnio. Czyli chyba tylko z tej strony zapomniałem tego robić. To teraz to szybko podorabiam akurat. Nie wiem jak z tamtej. Z tamtej chyba tak średnio zobaczę. Nie no, z tamtej... Z tamtej jest wszystko ok. Czyli tutaj się po prostu e, zamyśliłem o tym, że jest to troszeczkę szersze, no i trzeba budować najpierw w bok. Ok. Możemy iść dalej. Ruszyć z budową. Dobra, tam się nie doskoczę. Pięć kratek. Takie skoki to tylko Noli w Minecraft umie. <laughs> Pozdro dla kumatych. <laughs> <laughs> Nie no dobra, nie będę wyciągał brudów, bo i tak pewnie nie wiecie, o co chodzi, ale to mogę wam wytłumaczyć. Przed chwilą mówiłem, że nie będę wyciągał brudów, ale kiedyś Noliv nagrywał parkury w Minecraft, ale to było dawno temu, to był, nie wiem, dwa tysiące trzynasty rok czy coś takiego. No i ogólnie w Minecrafcie, żeby przeskoczyć pięć klatek wtedy było niemożliwe, teraz możliwe, że z blokami lodu jakoś się da coś zrobić, no ale wtedy to było totalnie niemożliwe. No i on sobie zainstalował jakieś skrypt, skrypty na skakanie przez pięć kratek, no i nagrywał, że on to jest takim dobrym parkurowcem, że robi tak szybko parkury i w ogóle, i pięć kratek przeskakuje i w ogóle. No i była drama, bo on to takim oszuścikiem był, no i dlatego też ostatnio miał dramę z T G Mim, e, znaczy T G Mim od razu założył, że Noliv jest kłamcą, no i nagrał jakiś filmik na niego, no i Noliv się niby obronił, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi, więc nie ma co tłumaczyć. Kurde, znowu się zaczyna miejsce, w którym nie możemy dosięgnąć tutaj, tylko musimy się kawałek w bok wbudować. Okej, dobra, jest spoko. W ogóle dziwna sprawa, bo miałem dzisiaj dostać grafik, jak idę do pracy, a, a nie dostałem tego grafiku i nie wiem, czy powinienem pisać, żeby go dostać, czy, czy nie. <laughs> Dziwna sprawa. Ale spoko. Ej, wysokie to będzie. Nie sądziłem, że to będzie aż takie wysokie. Tak szczerze. To... Czekajcie, zaraz sobie to ogarniemy, tylko dokończymy. Ile tutaj pięter się nam villagerów zmieści? Tak w zasadzie to... Nie wiem, czy czasami trzy piętra villagerów tu nie wejdą, ale ja nie wiem, czy też tyle będę chciał mieścić, więc zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Najwyżej te piętra będą po prostu miały wysoko sufit. Dobra, teraz możemy tutaj tą stronę o wiele szybciej wybudować. Bardzo dobrze, bo z tamtej strony jest to męczące, że muszę tak, wiecie, do rogu na shifcie podchodzić, a nie, że najeżdżam sobie strzałką i się buduje. Wow, praktycznie w ogóle drewna mi nie zostało. Nie pamiętam, czy tego drewna będzie potrzebne więcej w projekcie. Na pewno potrzebne są deski, żeby wypełnić całe dolne piętro, no i cobblestone, żeby wypełnić te górne. I jeszcze deski potrzebne też są na górne. Dobra, więc co, póki co w tym odcinku to by było na tyle. Tak wygląda póki co szkielet naszej yy, stodoły. Nie wiem, możecie ocenić, jak wam się podoba. Tutaj za wiele nie widać, bo oprócz tego szkieletu <laughs> trzeba będzie tutaj o wiele więcej rzeczy podorabiać. Ten dach i tutaj w ogóle wszystko, no to nic nie przypomina póki co. Więc e, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy dokończać tą farmę. E, budowa jej zajmie, myślę, tak z trzy odcinki albo cztery, coś takiego, no nie wiem, no nie chcę tego budować w dwa, bo strasznie dużo czasu poświęca, będę poświęcał na to poza odcinkiem, a mało z tego odcinku będzie po prostu wychodzić, więc wolę zrobić trzy odcinki z budowania farmy niż mniej. Więc co, póki co to jest ten pierwszy etap. Zrobię ten pierwszy etap na miniaturkę, nie wiem, sobie pójdę tutaj, kurde, którym się...
Eee, Okej, dobra, właśnie tym się robiło tak, żeby była jakaś ładna kamera. No i co, tak wygląda pierwszy etap budowy naszej farmy. Eee, Widzimy się już w następnych etapach budowy. Ja jeszcze sobie może pójdę z drugiego końca, żeby ta miniaturka była jednak troszeczkę ładniejsza, bo z tamtej strony to tak brzydko wygląda. E, na przykład tutaj wejdę w ten las, no i tak jakbym z lasu wychodził, czy coś. O, tutaj sobie to zrobię. No nie wiem, wybiorę na pewno któryś z kadrów e, naszej farmy. Tak fajnie, bo jakby tutaj drzewa były w tym. Okej, dobra, to jest idealny kadr, więc w tym miejscu się z wami pożegnam. Nie zapomnijcie zostawić suba, jeżeli odcinek wam się podobał, oraz łapki w górę. Siemano!